Dzisiaj moja wyjątkowo sympatyczna grupa, gdy pokazałem im kończystą turnię w Dolinie Kościeliskiej, stwierdziła, że nie będziemy szli do żadnego schroniska, tylko na Przysłop Miętusi. I już idziemy na Przysłop. Piękny widok z Polany Zahradziska na Giewont. Omijamy już Kończystą, już widać Zawiesistą. Podziwiamy piękne roślinki, kwiatki.
Widzicie? Z bliska obejrzyjcie. To jest goryczka trojeściowa, a tam dalej to taki sam kolor, ale trochę inaczej wygląda. I to jest trująca roślina, bardzo trująca. Tojad mocny się nazywa.
Przed podejściem, trochę stromszym, na Przysłop Miętusi jeszcze przerwa nad potokiem i potem w górę. Dla niektórych było stromo, dla niektórych bardzo stromo, ale wszyscy dali radę.
A gdzie to ta grupa idzie? Na Giewont czy na Rysy? Na Świnicę ktoś idzie. Za chwilę będziemy na Przysłopie Miętusim. Widać przed nami tam, widzicie takie gołe coś bez lasu. I to jest Przysłop Miętusi, tam idziemy.
Były piękne widoki na Czerwone Wierchy. A na Przysłopie trochę wiało, ale widoki, szczególnie na Giewont i dookoła, były wspaniałe. Na koniec zdjęcie zbiorowe na pamiątkę na tle Czerwonych Wierchów. I schodzimy w dół do Doliny Małej Łąki.